Właśnie schodziliśmy z góry i tutaj doszliśmy do takiego miejsca, którego ani nazwy, ani znaczenia nie jesteśmy na razie w stanie odgadnąć. Wygląda jak jakiś pomnik, ale co tu jest czczone, to zupełnie nie mam pojęcia. Zaraz będziemy szukać informacji. Na środku jest jakieś takie coś jakby ołtarz z krzyżem i miejscem no jakby na znicz. W ogóle mam nadzieję, że coś tu nie bezcześcimy wchodząc, ale na razie nic. Ojejku, nie wiadomo jakie wysokie schody.
Z kościołem.
O, tutaj.
Się dowiedziałem, że na dole pod tym, słyszysz?
No.
Się dowiedziałem, że na dole pod tym są labirynty jakieś tam pani mówiła i one łączą się z kościołem.
O. Pani mówiła i Konrad mówił. Może słyszeliście, może nie. Powtórzę <laughs> po raz kolejny. Na zasadzie głuchego telefonu prawie powtarzamy, że, że pod spodem, pod tym są labirynty, które łączą się z kościołem. A tu mi wygląda, tu mi wygląda na to, że właśnie będzie ten amfiteatr, ale, ale zobaczcie, ile tam jest tych... Nie, no to Forum Romanum, Koloseum, to normalnie tego typu coś.
Ale widzimy, widzimy.
Zarośnięte trawą, tam dwie osoby siedzą na schodach, praktycznie prawie ich nie widać. To jest olbrzymie.
A jeszcze tam, jeszcze tam.
Olbrzymie. Nie, w życiu bym nie przypuszczał, że coś takiego można tu znaleźć, ale byśmy musieli yy, tu, tu nie spaść.
Tędy się schodzi.
Wiem, wiem, dobrze, tylko, tylko patrzyłem, czy tam jest jakieś przejście. A nie, tutaj się zeskakuje, ale nie będziemy zeskakiwać, ja przynajmniej. Adasiowi się udało. Ma młode i zdrowe kości, niełamliwe, a ja jakbym się połamał, to byśmy mieli dopiero problem. A tu jest znowu zejście. O, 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 i teraz, teraz idziemy na ten amfiteatr. Nie ma tam żadnych imprez, bo jak są, to, to bywają i bilety. Ale dzisiaj nie ma imprez, nie ma biletów, więc możemy na ten, na tą scenę tam się wedrzeć i zaraz będziemy śpiewać, tańczyć i patrzeć, co tam jest.
Tańczyć.
Ja tu tylko patrzę, jak oglądam, bo ta, ta budowla, to ona się praktycznie tu zaczyna, nie? Jakby takie są filary, czy jak to tam nazwać, mury.
Tabliczka jest, że w złym stanie są schody.
Schody są w złym, w złym stanie i mogą być śliskie, zwłaszcza pewnie po deszczu, ale, ale widzę, że nie są aż tak bardzo w złym stanie, tylko że tu dużo takiej kory jakiejś w tym lesie.
I w, i w zimę. Nie no, są kiepskie jakoś.
A przypomniało mi się w tej chwili, jak schodziłem w Międzygórzu po tych schodach, gdzie było napisane, że trzy miliony złotych wydali na renowację tego okolicznego rezerwatu Wilczki. A tu mamy nawet szlaki turystyczne. O, jak moje nogi to zobaczą, to zacznie mnie kolano boleć, bo ostatnio <laughs> stwierdziłem, że na szlakach tylko się to uskutecznia, ale na, na razie się nie skapnęły jeszcze.
Ale czarny jest.
Mamy czerwony, zielony i czarny szlak i jeszcze jakieś takie ukośne. Nie wiem, ignorancją tu tryskam, ale nie wiem, co znaczy taki ukośny szlak.
Może rowerowe. No dobrze mówią, że jest w złym stanie, stanie
No, a tu są znowu schody do góry. Ciekawe dokąd. Chyba dzisiaj tego nie sprawdzimy, ale kiedyś jak mnie tutaj nawiedzi, to ja to sprawdzę. Bo musiał, musiał mieć na to więcej czasu.
Nie być po...
Jejku. Uj. No faktycznie nie są w dobrym stanie te schody. Byłem w stanie się przekonać. Na szczęście nic się nie stało, bo ja tu, pa bo ja tu patrzę w aparacik, ale tu jest no nieźle, bo to jest, normalnie to są z kamienia. To jest kamień. Nie?
No tak, to są wyryte jeszcze. Pół, pół, pół.
Nie, no to są w git dobrym stanie. A tu jest jakaś klapa, można by tam wejść.
O!
Dobra, żartuję.
Nie wiadomo, ile one mają lat. Tysięcy.
W ogóle coś tu jest napisane, a nie, to jakaś mapa. Bo chętnie bym znalazł jakąś tablicę informacyjną i wam i sobie,
Śliskie schody.
wam i sobie poczytał. No a tutaj zobaczcie, no to jest normalnie skała. Skała. I tak jak się zachwycałem w Międzygórzu, że te drzewa rosną na skale, jak ktoś nie pamięta, niech sobie znajdzie wakacyjną relację z, pop z, poprzednich, z poprzedniej wyprawy. No właśnie, i tutaj tak samo. O, jak to wszystko w te skały się gdzieś powłapywało. No właśnie. A wtedy powiedziałem, jak ktoś mi powie, że ma ciężko, to spójrzcie na te drzewa. <laughs> Jak one miały tu żyć. No ale żyły. Góra Świętej Anny. Sant Annaberg. Drogi lokalne, Maryjka. No a to jest Święta Anna, która trzyma małą Maryję i małego Pana Jezusa, więc tak trochę się tutaj te czasy pomiksowały, bo wiadomo, nie mogła być i Maryja mała, i Pan Jezus mały. No ale wiadomo, o co chodzi. A tutaj właśnie na tej mapie mamy wypisane, gdzie co jest i w ogóle. I znajdźcie, gdzie ten amfiteatr jest. O, tu jest porządnie.
A my będziemy szli tam.
A będziemy szli tutaj, gdzieś nasze autko jest przy kościele. I to pod górę, i to pod górę. A tutaj jeszcze różne takie zdjęcia. Kaplica Wieczernik, widzicie, tam nie byliśmy. Grota Lurdzka, tam byliśmy. No w, przez, w końcu tam gdzieś u góry ta Grota Lurdzka, tam Maryja musiała stać. Myśmy przegapili ważną rzecz. W Bazylice Świętej Anny byliśmy.
Gdzie stała Maryja?
A gdzie jest grota lurdzka?
Ja idę siku.
No to tam, co byliśmy, że mówiłem, że msze się odprawiają, to u góry z daleka widziałem, że taka dziura jest i tam musiała stać Maryja. No i dobra, i teraz tutaj musimy iść dalej. Niesamowite, nie, no to po prostu mnie to zachwyca. To jest, nie, no w życiu bym się czegoś takiego nie spodziewał. Czy wy to widzicie? Nie wiem, na tych waszych małych telefonikach to pewnie będzie średnio widoczne, ale to jest coś niesamowitego. A gdzie tu jest w ogóle scena?
No tutaj jest.
Tam, może to u góry tam.
Nie, tam przecież są schody takie.
Aha, no ale jakby tu ktoś siedział, to by nie widział tej sceny praktycznie. A to ma problem, mówi Konrad. Więc generalnie idziemy bardziej na środek.
O, patrz, jeszcze tu.
Jeszcze to my, no to tak, no to na dół idzie i do góry jeszcze drugie tyle chyba, no bo i mogą tu stać i tu siedzieć, niesamowite.
Jeszcze tu ludzie mogą stać.
Nie, no jestem w szoku ciężkim. Chociaż jakby tam był koncert u góry, co ta chałupka, <laughs> to też by było dobrze widać.
Nie, no.
Ale nie, no myślę, że chyba tu. Może tam pod tą, na tym podwyższeniu.
Ja myślę, że albo na tym placyku, a, albo, albo
Albo tam, gdzie te schody się kończą. Albo scenę budują, ale tak patrząc historycznie, jak tu tak by patrząc, były te kamienie, to, to pewnie na tym, na tym środku placyku.
to pewnie na, na tym placu, ale ewentualnie jakieś takie ulepszenia to były na tych schodkach.
Może, może jakieś coś tam, no bo teraz jest tam jakaś kostka brukowa, a to raczej nie jest historycznie, tylko jest w miarę młody wynalazek.
Jakieś takie specjalne sceny czy coś.
Ale jest tutaj po prostu przecudnie. Nie no, w życiu bym się nie spodziewał, że takie miejsce tu spotkam. Co jest niesamowite. <laughs> Jak ja oglądam te filmy <laughs> i potem sam się dziwię, jak ja się dziwię, nie? <laughs> Ale wy to już pewnie znacie, ale tam jest jakaś informacja, idziemy tam poczytać wam zaraz, bo nie wytrzymam, że jestem tutaj tak niezorientowany. <clears throat> Wiedziałem, że tu jest jakiś amfiteatr, ale nie sądziłem, że z takim rozmachem. A tu kamieniołom był. A widzicie, no to trochę wyjaśnia już. Z daleka widzę. Op! No dobra, czytamy w takim razie. Kto chce, niech se sam czyta, a ja czytam. Kamieniołom amfiteatr, ściana główna. Geologiczno-edukacyjna ścieżka po Górze Świętej Anny. Ściana on face. W głównej ścianie kamieniołomu widoczny jest dwudziestosiedmiometrowy propin wapienia muszlowego, który powstawał przez około półtora miliona lat. Ja nie mogę, półtora miliona lat. Nie mogę sobie tego wyobrazić, tak długiego okresu czasu.
Obejmuje on formację góraszczańską, warstwy góraszczańskie bez najniższego ogniwa ziarnitu z ligoty. Formację dziewkowicką, warstwy terebralutu. <laughs> No dobra, nie będę tego czytał, tych wszystkich nazw, ale dalej może. Powyżej znajduje się około półtora metra miąższości zespół cienkowarstwowych margli i wapieni, rozpoczynający sukcesję warstw, warstw terebratulowych. Jakie nazwy, nie. Dobra, nie chcę tego czytać, ale tu jest o, pokazane wszystko, gdzie są jakie warstwy, jakie skały. No to może i jest rzeczywiście ciekawe, ale bardziej liczyłem na jakieś tutaj informacje związane z tym, z tym, z tym w ogóle, skąd się to wzięło. No i już je mamy, bo tu był kamieniołom, więc stąd wydobyto kamień, a potem wystarczyło ułożyć te takie półkola z kamieni i gotowy jest amfiteatr. Niesamowite. O, tu jeszcze na, na dole, tu widać jakieś takie zakrętasy są w tym kamieniu i tutaj napisali ruch zaklęty w kamieniu. Na uwagę zasługują także struktury spływowe zlokalizowane przy schodach prowadzących na dno wyrobiska. Idąc w dół po lewej stronie i odpowiednio idąc w górę po prawej, wykute są one w części wychodni skalnych. Dzięki temu możemy z bliska zaobserwować około dwumetrowy, silnie zdeformowany kompleks cienkowarstwowanych margli i wapieni. Oj, to już dla geologów coś tu chyba bardziej by się nadawało. Nie chcę was tym aż tak bardzo zanudzać, ale tu jest pięknie i ta pogoda, i ta zieleń, i te barwy, i niebieskie niebo, i biel tego tam u góry czegoś, i jeszcze chmurka. Adaś mówi, że tam znalazł czerwoną tabliczkę, która nie wiadomo jaki napis ma. Może sprawdzisz, co tam jest napisane. Może, że śliskie schody, albo nie wchodzić, bo spadniesz na przykład. Dobra, także mamy tutaj ciekawostkę niesamowitą, słuchajcie. Konrad idzie tam gdzieś w cieniu z tym swoim P na koszulce, z daleka go można nawiedzić, namierzyć. O. Tutaj sporo ludzi chodzi, spaceruje, siedzą sobie nawet i na tych schodach w tym cieniu. Ja bym chętnie jeszcze podszedł tam do góry, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda z samej góry. To już mówię, Że jest wyłącznie ciekawostką, bo nie lubię bez powodu wchodzić do góry, ale tutaj powód jest, jak sądzę, co najmniej uzasadniony. Uwaga, śliskie schody napisali, ale dzisiaj nie ma co tu ślizgać się, bo nie ma wilgoci. Jest za to dużo tutaj roślinności, trawa wyrośnięta. Podejrzewam, że gdy przychodzi do jakiegoś koncertu, to pewnie to wycinają, no bo tak jest dosyć, dosyć rzeczywiście już widać, że za duża taka. O, niesamowite miejsce. Zupełnie się nie spodziewałem. Wejdę jeszcze po schodach trochę bardziej do góry, żeby przekonać się, jakie widoki roztaczają się z ostatniego rzędu tych schodów. Trochę zarosło faktycznie, ale miejsce jest niesamowite. Motylki. Pamiętacie, jak w tamtym roku nas motylki prowadziły w drodze na Kasprowy Wierch? Tamte były te kolorowe, a tutaj jakieś białe kapustniki, czy jak się na nie mówi. Jejku, koniec widać, ale jeszcze dużo przede mną. Na razie widok jest taki. Coś niesamowitego. Idziemy dalej. Właśnie, od kościoła myśmy szli bardzo, bardzo długo, no długo, no nie wiem ile tam wyszło, może z piętnaście minut. I podobno w tych skałach wykute są tunele, które z tej budowli, którą widzicie u góry, prowadzą aż do kościoła. No to pewnie takie tajemne przejście na wypadek ataku. Wiadomo, jak to w historii miało miejsce, że został jakiś tam obiekt zaatakowany, a tam chwyt za klamkę, jakiś tajny przycisk, czy tam przełącznik, czy klamka i już opuszczają klasztor, wychodzą tutaj i nikt nawet nie wie, gdzie się podzieli. No tak to właśnie jest, takie różne tajemnice skrywają tego typu obiekty. Ale tu jest niesamowicie wysoko. Z tej strony nawet nie widać tych schodów, bo są tak pochylone. Wygląda, jakby ta trawa była, jakby ta trawa była cały czas tutaj. Ale wam pokażę jeszcze, że to jest tak około prawie że metrowej wysokości taki stopień na dół.
No, chłopaki tam sobie na dole siedzą, a ja wlazłem na, do góry, żeby wam pokazać, jak wygląda widok z tego miejsca. Trochę się zasapałem, ale co tam, czegoż się nie robi dla walorków. No, a jeszcze spróbuję zrobić zbliżenie. Myślę, że znowu to sfotografuję i sfilmuję, jak te warstwy wyglądają odkładającego się wapienia. Widzicie? Takie widać, takie poziome linie. No, pewnie tam co ileś sto lat <laughs> były jakieś tam kolejne warstwy innego zamulenia. Czy tam tych żyjątek, bo to chyba wapień, to nie wiem, z jakichś skorupiaków powstaje, nie wiem. Mówię, nie znam się na wszystkim i to są takie bardzo ciekawe rzeczy, ale w sumie to nie najważniejsze. Jednym wnioskiem, jaki mi przychodzi w takich momentach, to stwierdzenie, jak ten świat jest piękny. Już nie dlatego, że człowiek tutaj akurat przetworzył, bo jak widać to jest skutkiem działalności człowieka, ale dlatego, że są kolory, że są skały, że jest nawet ten wiatr, który dzisiaj przeszkadza nam tu polatać i zobaczyć to z góry, że jest no wszystko, że to działa jak fabryka, że jest, że te drzewa same żyją, rosną, czerpią <laughs> przez tą fotosyntezę z, z powietrza składniki, tam dwutlenek węgla, że ze słońca energię, że przerabiają to na, czy to na drewno, czy te liście im rosną, czy, to, to jest niesamowite. Ja nie wiem, jak można w Pana Boga w ogóle nie wierzyć. To, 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 to mi się jakoś wyklucza. Tak jak w Księdze Mądrości bodajże było napisane, że wprost nazwane, głupi są ludzie, którzy nie są w stanie z dzieł tego świata poznać jego Stwórcy. Jakoś chyba niedosłownie mi się to powiedziało, ale coś w tym jest. No i właśnie, i teraz wyobraźmy sobie, że sobie tu siedzę. O ja ci jaszczurka tu uciekła. Dobra, jeszcze by mnie zjadła. Dobra, no i tak sobie tu siedzę i nic mi nie zasłania. Nawet pani w dużym kapeluszu z przodu by mi nie zasłaniała, gdybym sobie tam patrzył na scenę i obserwował. Pewnie i rozchodzenie dźwięku byłoby tutaj na dobrym poziomie, a zatem, a zatem no, piękne miejsce na takie różnego rodzaju widowiska. W tych czasach wyobrażam sobie, że tutaj powstawałaby jakaś wielka scena, jak to takie są teraz budowane, a w dawniejszych, no to pewnie tak jak jest, tak było dobrze. Bez nagłośnienia, bez wszystkiego. Jakoś ludzie sobie radzili, głośniej mówili, nie było mikrofonów. Teraz jest dużo łatwiej. Dobra, bo chłopaki zaczynają nam iść w stronę Już odjazdu nie ma co przedłużać, bo w końcu ich cierpliwość może się skończyć. A ja idę tędy, żeby z tą jaszczurką drugi raz się już nie spotykać, bo różnego tego typu stworzenia czasami mogą nie mieć do końca pokojowych zamiarów, a wolałbym tutaj jeszcze w jakimś punkcie medycznym nie wylądować po jakąś surowicę odtrutkową, nie wiem. Mówię, że się nie znam, ale wiem, że różne stworzenia bywają. Dobra, koniec, schodzę, wyłączam w takim razie i idziemy dalej. To już chyba ostatnia atrakcja z tego miejsca na dzisiaj. No i tyle. Żałujcie, że tu nie jesteście, ale cieszę się, że mogłem was przynajmniej w tej formie zabrać tutaj ze sobą. To szczęść Boże!
Wciąż wędrujemy przez ten świat, wędrujesz ty, wędruję ja. Choć odwiedzamy tyle miejsc, nie zapomnijmy, gdzie jest nasz cel. Zwiedzamy świat, podziwu wart, tak wiele miejsc, tak wiele miast. Każdy nasz krok to nowa myśl, podziwu w sercu nie chcemy kryć. Z walorkami w świat wyruszamy, radość i światło co jeden krok. W sercach pokój wciąż odczuwamy, niech za nami zostanie mrok. Widząc góry, morza, lasy, czuję w sercu Bożą łaskę. Każdy widok, każda chwila to Stwórcy niezmierna siła. Chodźmy razem, podziwiajmy, jak piękny jest Boży świat. Niech każdy film nam przypomina, że Bóg dla nas stworzył świat. Wciąż wędrujemy przez ten świat, wędrujesz ty, wędruję ja. Choć odwiedzamy tyle miejsc, nie zapomnijmy, gdzie jest nasz cel. Zwiedzamy świat, podziwu wart, tak wiele miejsc, tak wiele miast. Każdy nasz krok to nowa myśl, podziwu w sercu nie chcemy kryć. Walkami w świat wyruszamy, radość i światło co jeden krok. W sercach pokój wciąż odczuwamy, niech za nami zostanie mrok. Widząc góry, morza, lasy, czuję w sercu Bożą łaskę. Każdy widok, każda chwila to stworowany niezmierna siła.
Chodźmy razem, podziwiajmy, jak piękny jest Boży świat. Niech każdy film nam przypomina, że Bóg dla nas stworzył świat. Wciąż wędrujemy przez ten świat, wędrujesz ty, wędruję ja. Choć odwiedzamy tyle miejsc, nie zapomnijmy, gdzie jest nasz cel. Zwiedzamy świat, podziwu wart, tak wiele miejsc, tak wiele miast. Każdy nasz krok to nowa myśl, podziwu w sercu nie chcemy kryć.